Znajdź miejsce, gdzie nikt i nic nie będzie ci przeszkadzać. Takie, gdzie możesz być przez 15 minut w spokoju i ciszy. Jeśli możesz, siedź w wyprostowanej pozycji, stopy oprzyj na podłodze, na szerokość bioder, dłonie połóż delikatnie na kolanach, grzbietami do dołu. Poczuj siłę w swoim kręgosłupie, ale odprężenie w swoim ciele. Poczuj poczucie otwartości. Pomocnym zwykle jest zamknięcie oczu podczas tego ćwiczenia. Ale jeśli nie możesz tego zrobić, zawieś swój wzrok w jednym punkcie. Posiedź w ciszy przez moment. Skoncentruj się na swoim oddechu. Zauważ, jak powietrze wpływa i wypływa przez twój nos. Możesz skupić się na podnoszeniu i opadaniu twojego brzucha. Zauważ, jak powoli wznosi się i powoli opada. Możesz skupić się na tym, jak wznosi się i opada twoja klatka piersiowa.
Świadomie zwróć uwagę, jak twoje żebra rozszerzają się, a potem kurczą. Możesz oddychając liczyć do 3, zrobić pauzę, a potem wydychać znowu licząc do 3. Znajdź taki wzór oddychania, który dla ciebie będzie kojący i komfortowy. Możesz eksperymentować ze swoim oddechem, oddychając trochę szybciej, a potem trochę wolniej i zauważając różnicę, jak czuje się twoje ciało podczas różnego rodzaju oddechu. Kiedy znajdziesz swój kojący rytm oddechu, doświadcz go przez parę minut. Pozwól powietrzu wchodzić do twojego ciała powoli i równo, a potem wychodzić, opuszczać twoje ciało powoli i równomiernie w rytmie oddechu, który jest kojący dla ciebie.
Kiedy jesteś gotów, gotowa, delikatnie zwróć swoją uwagę, świadomość do końca swojego ćwiczenia. Uświadom sobie swoje otoczenie, to gdzie jesteś. Teraz czas na refleksję. Niektóre osoby uważają to ćwiczenie za bardzo trudne, ba, nawet niemożliwe. Dlatego warto użyć kojącego zapachu. Zapachem mogą być perfumy, płyn do golenia, mydło, olejek zapachowy. Cokolwiek, co dla Ciebie będzie kojące. Możesz wybrać zapach, który nie przynosi żadnych wspomnień, albo taki, który wiąże się z przyjemnymi wspomnieniami. Dlaczego ludziom pomagają zapachy? Nasze receptory węchowe są połączone z systemem limbicznym, który jest centrum naszych emocji. Nieprzyjemne zapachy mogą bardzo szybko wywołać nasz system zagrożenia i emocje lęku i złości. Natomiast przyjemne zapachy mogą działać, wywołując pozytywne reakcje emocjonalne i to dość szybko, przywracając do działania nasze zadowolenie i system kojący. Więc następnym razem, kiedy wykonasz to ćwiczenie, przygotuj sobie jakiś zapach.